Niedziela na serio. Słowo Boże dla narzeczonych, małżeństw i rodzin. Prowadzi i zaprasza ksiądz Maciej Dalibor, salwatorianin.
Szczęść Boże, witajcie w nowym miesiącu. Miesiącu, w którym przejdziemy do kolejnego okresu liturgicznego, do Wielkiego Postu, ale to za jakiś czas, przed nami jeszcze dwie niedziele, ta dzisiejsza i następna za tydzień. Dzisiaj chcę Was zaprosić do refleksji, którą rozpocznę od pierwszego czytania tej niedzieli, piątej niedzieli zwykłej roku B. Jest to czytanie z Księgi Hioba, rozdział 7, wersety od 1 do 4, a także 6 i 7. Hiob przemówił w następujący sposób. Czyż nie do bojowania podobny byt człowieka? Dni jego czyż nie są dniami najemnika? Jak sługa wzdycha on do cienia i jak najemnik czeka na zapłatę. Tak moim działem miesiące nicości i wyznaczono mi noce udręki. Położę się, mówiąc do siebie, kiedyż zaświta i wstanę. Przedłuża się wieczór, a niepokój mnie syci do świtu. Dni moje lecą jak tkackie czółenko i kończą się, bo braknie nici. Wspomnij, że dni me jak powiew. Ponownie oko me szczęścia nie zazna. Spotykamy się <clears throat> dzisiaj z jedną z trudniejszych ksiąg Pisma Świętego. Trudniejszych w tym znaczeniu, że podejmuje ona trudny temat cierpienia, trudów. Cierpienia, które przychodzi na człowieka, którego tenże człowiek doświadcza. Czasem uprawiamy taką teologię sukcesu, jakoś łącząc, że jeżeli jestem przy Bogu, to wszelkiego rodzaju nieszczęścia, trudy mnie ominą. Księga Hioba mówi, że tak nie jest. Tak? Na końcu Hiob zostanie nazwany przez Boga sprawiedliwym. Hiob będzie bronił swojej niewinności.
Widzimy coś podobnego też w Ewangeliach. Myślę tu o takim fragmencie, który jest u wszystkich synoptyków, w Ewangelii u Łukasza, u Marka, u Mateusza, jak na przykład scena burzy na jeziorze. Tam egzegeci podkreślają, że ten fragment jest w Ewangeliach również dlatego, ponieważ chrześcijanie, pierwsi chrześcijanie pierwszych wieków by zapytywali, czy mieli jakieś, zanosili jakieś skargi do Pana Boga, zaczynali chwiać się w wierze, nabierać wątpliwości, że dlaczego nas spotykają takie rzeczy. Tak wierzymy w Chrystusa. Chrystus zmartwychwstał, Chrystus jest Panem. Chrystus wstąpił do nieba, Chrystus posłał Ducha Świętego. Dlaczego nas spotykają trudy, cierpienia? Dlaczego prześladowania? No to są właśnie te pytania człowieka wierzącego i wydaje się na pierwszy rzut oka, że w tym czytaniu dzisiaj tu nie ma żadnej nadziei. Hiob przemówił w następujący sposób. Do bojowania podobny byt człowieka. Co to są tutaj za słowa, o czym one mówią, co się za nimi kryje? Hiob używa tutaj, czy Księga Hioba używa tutaj takich słów, które mówią o obowiązkowej służbie wojskowej. Tak, czyli Hiob mówi, życie człowieka jest jak służba w wojsku, pełna jakiejś twardej i surowej dyscypliny. Pełne jest to życie takiego, związane jest one z brakiem wolności, z ograniczeniami, z tym wszystkim, z czym może człowiekowi w taki pejoratywny sposób kojarzyć się wojskowa służba. O tym mówi tu Hiob. Życie człowieka jest takie. Trudne, marne, ciężkie, wymagające. Pobudka wcześnie rano, jakaś musztra, rozgrzewka, coś tam jeszcze, jakieś nieznośne rozkazy, trzeba być niezwykle posłusznym. Po co to wszystko? To pierwszy obraz, który daje Hiob. Tak? Czasem w życiu możemy się tak czuć. Sami ze sobą, w małżeństwie, w rodzinie, w relacji z Panem Bogiem, w kościele, w sąsiedztwie, w pracy, że to jest jedno wielkie bojowanie, jeden wielki trud, jeden wielki bezsens.
Kolejnym obrazem, który daje nam Hiob, dni jego czyż nie są dniami najemnika? Życie człowieka jest jak życie najemnika. O jakich najemników tu chodzi? No, również o tych, o których będzie opowiadał Jezus w przypowieści o tych robotnikach najmowanych do pracy, którzy stoją na rynku bezczynnie w pewnym momencie, bo ich nikt nie najął. To te dni najemnika to są takie dni w zupełnej niepewności, że ten najemnik nie wie, czy dziś cokolwiek zarobi. Że nie wie, czy będzie miał dziś jakąś pracę, jakiś zarobek po to, żeby jutro kupić coś do jedzenia sobie, swojej rodzinie. Tak o tym mówi Hiob. Taki obraz siebie, swojego życia pokazuje. Także, że to jest taka niepewność, takie balansowanie na granicy życia i śmierci, a na pewno takie bycie pogardzanym, takie bycie jednym z ostatnich, takie właśnie człowiek jako takie nic. I kolejny obraz, jak sługa wzdycha on do cienia i jak najemnik czeka na zapłatę. Tak było w izraelskim prawie takie przykazanie. Musiano to przykazaniem obwarować, że nie wolno ci nie dać najemnikowi zapłaty przed zachodem słońca, bo to jedyne wynagrodzenie, jedyny majątek, pieniądze, jakie on ma. O tym znowu mówi Hiob, że życie jest jak takie czekanie na jałmużnę, na to, czy ktoś mi rzuci, nawet to, co w jakiejś mierze mi się należy, bo jestem tym najemnikiem, ale do końca, póki nie będę miał tego pieniążka w ręce, to ja nie wiem, czy ja go dostanę, bo jestem na łasce. Tak jak sługa wzdycha on do cienia. Tak, takie mierzenie się z tym, że nikt nie zwraca na mnie uwagi, że ja mogę po prostu mówić. To może być też bliskie doświadczenie z tej niestety negatywnej strony rodziców, którzy zmagają się na przykład z buntem nastoletnim swoich dzieci i po prostu jak grochem o ścianę, tak? Mówienie jak wzdychanie jak do cienia. Tak, nie daj Boże, żeby tak wyglądał pseudodialog czy próba dialogu między małżonkami. Że to jest wzdychanie jak do cienia.
I Hiob mówi dalej, w tej litanii nieszczęść, tak moim działem miesiące nicości. Wyznaczono mi noce udręki, bo taki człowiek, który tak przeżywa życie, jak żołnierz na służbie, której nie chce, jak najemnik, który nie wie, czy cokolwiek zarobi, jak człowiek, którego traktuje się, jakby go nie było, jak człowiek zdany na łaskę swojego Pana. No to taki człowiek tak przeżywa życie. Moim działem, tak, to też nawiązanie do tego, że każde pokolenie w Izraelu miało swój dział, swoje terytorium, swoją ziemię, którą dał im Pan. Tak i Hiob mówi, moim działem, tym moim terytorium, tą moją ziemią jest nicość. Nicość i noce pełne udręki. Że położę się, mówiąc do siebie, kiedyż zaświta i wstanę, kiedy w końcu tutaj wpadnie jakiś promień światła. Tak, wieczór się przedłuża, a niepokój syci mnie aż do świtu. Póki nie wzejdzie światło, to jestem pełen niepokoju, to moje życie jest udręką. Więc czego potrzebuję? Potrzebuję światła. I to światło, choć w sposób niezwykle nikły, ale pojawia się w tym czytaniu. Pojawia się tu u Hioba. W którym słowie? W słowie wspomnij. I mimo że to czytanie kończy się znów takim pesymistycznym, takim rozczarowaniem, pesymistycznym zdaniem, ponownie oko me szczęścia nie zazna. To jednak wcześniej jest to wspomnij. Co to znaczy? To znaczy, że Hiob pośród tych wszystkich swoich udręk, tego, co jest jego dziś, ma świadomość obecności tego, do którego mówi wspomnij. Nie ma nikogo, absolutnie niczego, na kim mógłby się wesprzeć. Tylko ten jeden, do którego mówi wspomnij. I znamy końcówkę życia Hioba, znamy to, co się działo dalej i wiemy, że to wspomnij, to go ratuje. To jest tym promykiem światła. I to pierwsze czytanie, dlaczego ono się pojawia w liturgii?
Tak? Nasza wiara ma nieść nadzieję. Nasza wiara ma podnosić nas ku życiu. Ale nasza wiara też nas niezwykle mocno osadza w realizmie istnienia. Człowiek wierzący jest niezwykłym realistą, bo będzie widział, że czasem nieraz u kogoś tak, a u kogoś może nie. Ale bywa, że życie dla człowieka jest udręką i że ten człowiek rozpaczliwie poszukuje światła, rozpaczliwie poszukuje choćby jednego promienia słońca, maluteńkiego promyka. I ten promyk jest gdzie? Jest w tym wspomnij. Bo jest ktoś, kto może mnie wspomnieć. Tak? Gdzie to wspomnij jeszcze się pojawia w Biblii? Również w bardzo dramatycznym momencie. Jezu, wspomnij na mnie, gdy przyjdziesz do swego królestwa. Zaprawdę powiadam ci, dziś ze mną będziesz w raju. Wspomnij. Czego nas ta liturgia, to czytanie, je oczywiście należy czytać w zestawieniu z dzisiejszą Ewangelią o uzdrowieniu teściowej Szymona i o licznych uzdrowieniach w Kafarnaum, o jedności Jezusa z Ojcem. Czego nas to czytanie uczy? Uczy nas, moi drodzy, tego, żeby umieć w trudach wypowiedzieć to wspomnij. Czy to jest to, czego tak bardzo potrzebujemy? Świadomości, że jest ktoś, komu ja mogę to powiedzieć, o kim wiem, cała rzeczywistość może temu zaprzeczać. Ja sam mogę w to niezwykle mocno powątpiewać, ale ważne jest, żebym wypowiedział to wspomnij, nie jako jakąś magię, jakieś magiczne sformułowanie, słowo, które po prostu mnie uratuje, ale żebym nawet jeżeli przeżywam taki tragizm sytuacji, nawet, tak jak powiedziałem, jeżeli to w to w jakiejś mierze powątpiewam, ale ostatecznie to jest tylko powątpiewanie. To znaczy, co chcę powiedzieć tym, że to jest tylko powątpiewanie? Że to nie jest takie kategoryczne nie, kategoryczne niemożliwe.
To jest to może, a może jednak. Dlatego wspomnij. Wspomnianemu, tak zwanemu dobremu łotrowi też z pewnością wydawało się, że to koniec. Tak zmarnował życie, umierał na krzyżu. Ale zdobył się na to wspomnij. I jeszcze tego samego dnia był w niebie z Jezusem. Wspomnij wypowiedziane z głębi serca. Dlaczego powiedziałem, że to czytanie należy czytać wraz z fragmentem Ewangelii? Bo tym światłem, tym słońcem jest Chrystus. Tym, do kogo mam powiedzieć to wspomnij, jest Chrystus. Jezu, wspomnij na mnie. Dla Boga nie ma rzeczy niemożliwych. Chciejmy się więc modlić za siebie nawzajem, we własnej intencji, w intencji waszych małżeństw, wszystkich powołanych do małżeństwa, żebyśmy umieli w trudach, też w największych ciemnościach naszego życia, takich, o których opowiada nam dziś Hiob, żebyśmy umieli modlić się tym: Jezu, wspomnij na mnie. Jezu, wspomnij na nas. Żebyśmy się tym modlili. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus na wieki wieków. Amen.